E, prawda jest taka, że to co najciekawsze z walk między pierwszym a siódmym września, z tych najcięższych walk, z wielu epizodów, to właśnie minęliśmy. Eee, część tych terenów przykrywa w tej chwili parking, część nie została odtworzona w postaci chociażby magazynów amunicyjnych, obwałowań, po których też już nie ma najmniejszego śladu. I turyści przechodzą obok takich miejsc, niewie-, nieświadomi tego, jak ważne się tutaj rozgrywały rzeczy, które ważyły na siedmiu dniach obrony, przechodzą obojętnie. Jesteśmy przy miejscu, gdzie znajdowała się placówka Fort Mata Rygielskiego. Niegdyś przed pierwszą wojną światową był to punkt dowodzenia dla baterii artylerii nadbrzeżnych, jakie się ciągnęły od Jelitkowa przez Brzeźno aż po Stogi. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym tym miejscem dowodził, jak wspomniałem, Mat Rygielski. W chwili, kiedy Niemcy nacierali, placówka była nieobsadzona. A drugi pluton niemieckiej kompanii szturmowej, który nacierał wzdłuż plaży, liczył około czterdziestu dziewięciu ludzi. Placówka Mata Rygielskiego to była niemal siedmiokrotna przewaga, jak dobrze liczę. Placówka Mata Rygielskiego odpierała obydwa te ataki, później wzmocnieni przez dodatkowych jeszcze żołnierzy, bronili się tutaj przez siedem dni. Tenże drugi niemiecki pluton po drugim natarciu z czterdziestu dziewięciu ludzi miał zaledwie dwunastu zdolnych do dalszej walki. Tak były tutaj zacięte walki na przedpolu placówki Fort. Mógłbym dosyć długo o tym miejscu mówić, bo akurat to był mój temat pracy, pracy dyplomowej inżynierskiej. Można powiedzieć, że każdym źble bym tutaj trawy opowiedział, dlatego muszę się bardzo streszczać. E, historia jakby tego miejsca też jest niezwykła, bo z takiej niezwykłej niepamięci, zapomnienia to miejsce udało nam się w roku dwa tysiące szóstym wyciągnąć tu siłami e, pasjonatów stowarzyszenia. E, rozpoczęliśmy pierwsze prace związane z rewitalizacją i rewaloryzacją tego miejsca. Wypompowaliśmy z dolnej izby ponad trzydzieści pięć ton nieczystości, mówiąc wprost. To miejsce służyło jako szalet przez kilkadziesiąt lat ku rozpaczy jeszcze nawet wówczas żyjących obrońców Westerplatte, w tym i Mata Rygielskiego, który był przewodnikiem, na, przewodnikiem, opiekunem wartowni numer jeden. Eee, w roku dwa tysiące szóstym to miejsce miał okazję zwiedzić pan minister Sellin i fort był wówczas dostępny. Fort był otwarty. W roku dwa tysiące siódmym tutaj z panem ministrem przecinaliśmy wstęgę i zapraszaliśmy zebranych gości, prawie trzysta osób zebranych gości mogło zwiedzać placówkę Fort po e, gruntownie przeprowadzonych pracach remontowych. Fort miał odwodnienie, fort miał, e, był zelektryfikowany, e, fort był przygotowany do zwiedzania. Dwa miesiące później zmieniła się sytuacja polityczna i przez tych dwanaście lat fort jest stale zamknięty.
Nie jest udostępniony zwiedzającym. Niedawno wypompowano z niego tutaj zalegające, zalegającą wodę, bo oczywiście została już przez te lata uszkodzona. Instalacja odwadniająca, nie ma również śladów po instalacji elektrycznej. Eee, turyści kolejne ważne miejsce w historii obrony Westerplatte mijają obojętnie, zda-, nie zdają sobie sprawy, jak jest to ważne miejsce tutaj na Półwyspie Westerplatte. To jest taka bardzo krótka historia tego miejsca i zarazem smutna, ale z nadzieją na to, że właśnie w tej chwili rozpoczyna się i dla tego miejsca, i dla Półwyspu Westerplatte kolejny ważny rozdział. Nigdy w historii powojennej Westerplatte nie, był, nie było to miejsce tak blisko ziszczenia się najważniejszego marzenia Westerplatczyków, czyli budowy Muzeum Westerplatte, budowy Muzeum z Prawdziwego Zdarzenia z ekspozycją pod dachem czynną przez cały rok, gdzie każdy dowiedziałby się historii tego miejsca i tych ludzi, ich, ich historii również bardzo często smutnych, powojennych. Idziemy do trzeciego, dzisiaj najważniejszego miejsca, czyli cmentarza obrońców Westerplatte. Zanim przejdziemy, yy, kilka słów o tym miejscu, ponieważ nie zawsze yy, uważam za stosowne mówić głośniej przy tym miejscu, ponieważ jest to miejsce, gdzie zginęło najwięcej polskich żołnierzy. Znajdowało się tam wartownia numer pięć. Cmentarz obrońców Westerplatte jako pomnik obrońców Westerplatte powstał w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym z inicjatywy komandora Franciszka Dąbrowskiego, zastępcy komendanta składnicy majora Sucharskiego, również z jego funduszy. Funkcjonował w formie typowej takiej mogiły żołnierskiej o bardzo ładnej bryle architektonicznej z krzyżem, wielkim krzyżem Virtuti Militari, który w trakcie prac archeologicznych odkryliśmy na terenie Westerplatte, bowiem w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym cmentarz został przebudowany do kształtu, jaki obecnie widzimy. Został przesunięty z miejsca, e, gdzie się znajdował, troszeczkę mm, bliżej jakby alei, mm, którą się poruszają zwiedzający. Obecnie to miejsce jest tak przekształcone, że bardzo wiele osób, bardzo wiele wycieczek to miejsce, ten cmentarz, tą symboliczną mogiłę obrońców Westerplatte, gdzie spoczywają prochy majora, między innymi majora Sucharskiego, mija obojętnie. Jest to rzecz, nad którą ja i my tutaj, wiele osób zebranych bardzo ubolewa, że to miejsce nie spotyka się z takim szacunkiem, z jakim być powinno traktowane. I również ta przebudowa w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym spowodowała, że nieświadomi tego zwiedzający stąpają po miejscu, gdzie znajdowała się wartownia numer pięć, gdzie być może do tej pory znajdują się szczątki obrońców Westerplatte. Kolejne miejsce, gdzie nieświadomie ludzie deptają po szczątkach, po miejscach, gdzie polegli polscy żołnierze. To chciałem powiedzieć tutaj, nie przy cmentarzu, bo tak jak wspomniałem, uważam, że jakby z szacunku dla tego miejsca pozwoliłem sobie tą historię tutaj zakończyć. Także podejdziemy do cmentarza obrońców Westerplatte, oddać hołd poległym i zmarłym żołnierzom. Dziękuję.